Cześć byczki, witam Was w tarocie tygodniowym od 24 do 30 listopada. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co Wam przyniesie, co będzie do osiągnięcia. Gwiazda, czyli spełnienie marzeń, planów, zamiarów. Ktoś będzie mógł zostać dostrzeżony na przykład przez pracodawcę. Wasze projekty będą mogły zostać dostrzeżone, coś tu się udaje. Możliwe, że po prostu Wasze doświadczenie, umiejętności ktoś zobaczy i będzie chciał z Wami współpracować. Więc tu możecie po prostu błysnąć. Tutaj w ogóle karty mówią, że los może Wam sprzyjać w tym czasie, więc pozytywne aspekty powinny się tworzyć. Możecie czuć, jakby wszystko szło bardzo gładko w tym tygodniu i jakby wszystko się udawało, więc warto iść w jakieś szczęście, jest jakaś nadzieja na coś. Także jeśli straciliście nadzieję co do czegoś, do jakiejś sytuacji, do kogoś, no to tutaj pokazuje się, żeby jej nie tracić. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Karta śmierci. Karta śmierci mówi o jakimś zakończeniu. Czyli może być tak, że po prostu zakończacie jakieś sytuacje, jakieś sprawy, ale tylko po to, żeby móc iść dalej. Lub po prostu ktoś tkwił w jakimś miejscu, w jakiejś sytuacji, nie mógł podjąć decyzji, nie mógł się na coś zdecydować i w tym tygodniu się decyduje, robi krok do przodu, zamyka za sobą jakieś rozdziały, które już powiedzmy uważa za zamknięte od dawna, tylko po prostu nie mógł zrobić tego kroku do przodu, tylko tkwił w czymś. Natomiast idzie w coś nowego, więc w jakimś nowym kierunku. Więc tutaj jakieś pokazuje się ostateczne zakończenie, jakaś transformacja, zmiana. Karta śmierci mówi o dużej zmianie w Waszym życiu. Zobaczmy, może tutaj właśnie coś się dzieje, jakaś sytuacja, jakieś informacje, wiadomości przychodzą i coś zaczyna się zmieniać na lepsze, mam wrażenie. Zobaczmy niespodziankę. 8 buław mówi o właśnie dobrych informacjach. O tym, że przychodzi do Was coś bardzo pozytywnego. Oczywiście może mówić o komunikacji, rozmowach, ludziach, opcjach, możliwościach. Ktoś może Wam dać jakąś szansę, tych szans może być dużo. Być może wydawało Wam się, że jakieś sytuacje są ograniczone, że nie ma jakichś opcji, że nikt Wam nic nie zaproponuje. A tu się okazuje, że będzie propozycja i to nie jedna. Że ktoś może mieć powodzenie po prostu gdzieś w jakichś sytuacjach. Natomiast ósemka buław ogólnie może mówić też o wychodzeniu, czyli zaproszeniu gdzieś, żeby wyjść, czyli towarzystwie. Dużo się dzieje. Niespodzianką może być poznanie kogoś po prostu, na przykład na portalu internetowym. Jakaś podróż, wyjazd dla kogoś może być niespodzianką. No zobaczmy teraz, na co, na kogo uważać.
Rycerz buław mówi o kimś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec, ale mówi też o tym, żeby uważać na podejmowanie decyzji w sposób spontaniczny, bez przemyślenia, rzucanie się po prostu na głęboką wodę, więc na takie rzeczy uważać. No i na kłótnie, niepotrzebne jakieś nieporozumienia. No tutaj też tak jakby mogła być sytuacja, że ktoś może próbować, na przykład wy możecie próbować kogoś do czegoś zmusić lub kogoś przegadać w jakichś kwestiach i tutaj to się nie uda, lub ktoś was, więc tutaj też to nie wyjdzie. Ogólnie trzeba uważać na jakieś konflikty, żeby się z kimś nie kłócić, nie sprzeczać, ale tak jak mówię, na tą spontaniczność zbytnią, taką nie do końca przemyślaną. Rada. Siła, czyli działajcie, nie bójcie się wyzwań, nie bójcie się trudnych sytuacji, nie bójcie się tu zamknięcia jakiegoś rozdziału za sobą, bo możecie zrealizować dużo więcej, możecie dużo więcej osiągnąć, jeśli pójdziecie dalej do przodu, jeśli zamkniecie coś ze sobą, jeśli dokonacie jakiejś zmiany. Siła mówi o takim ogromnym potencjale, o energii, o aktywności, o tym, żeby właśnie nie bać się nowych wyzwań, jakichś rozmów, komunikacji, być może, tak jak powiedziałam, tego zamknięcia jakiegoś rozdziału w waszym życiu, więc siła dodaje wam no, takiego wigoru i odwagi przede wszystkim. Zobaczmy, jak praca. Dziesiątka kielichów oraz siódemka kielichów. W pracy pojawiają się ludzie, towarzystwo. Mogą być jakieś spotkania na przykład poza pracą. Tutaj pokazują się też jakieś opcje, możliwości. Być może będziecie rozmawiać na przykład w pracy, w towarzystwie o jakichś opcjach, o jakimś projekcie, przedsięwzięciach, o jakichś ofertach. Więc tutaj możecie w ogóle, jeśli macie bardzo fajne towarzystwo w pracy, no to ludzi, z którymi faktycznie się Wam bardzo dobrze współpracuje, no to tutaj pokazuje się, że będziecie razem obmyślać jakieś opcje, może razem wspólnie na przykład jakieś wyjście, a może jakieś spotkanie integracyjne, a może tak jak wspomniałam, jakieś rozmowy biznesowe, do których się będziecie przygotowywać wspólnie, więc tutaj też jakieś opcje wyjścia z sytuacji, może będziecie się radzić kogoś, ktoś Was będzie wspierał, pomagał, więc tutaj bardzo pozytywnie się to pokazuje. Ludzie będą Wam pomocni, ludzie będą Wam sprzyjać i Was to będzie też cieszyć, więc tutaj jakiekolwiek będziecie mieć problemy w tym tygodniu zawodowe, to ludzie Wam pomogą, którzy z Wami bardzo dobrze się czują w Waszym towarzystwie i Wy też w ich. Więc tutaj naprawdę bardzo fajnie. Natomiast jeśli szukacie pracy i będą jakieś fajne oferty, którymi możecie się zainteresować, pytanie, czy je wybierzecie, czy będziecie aplikować na nie, bo może być tak, że ktoś z rodziny Wam pomoże troszeczkę, może być tak, że Wam podpowie jakąś ofertę, propozycję, albo znajomi jacyś. Natomiast może być też tak, że po prostu no, będziecie szukać i będzie tych ofert trochę, możecie się doradzać po prostu też w rodzinie kogoś czy znajomych, czy iść tam do pracy, czy nie, czy składać dokumenty akurat do tej firmy, czy nie. A natomiast zobaczmy jak relacje.
Dwójka monet i król buław. No, tutaj się pokazuje kwestia jakiegoś romansu, więc tutaj powiedziałabym, żeby uważać na takie kwestie, bo tym bardziej, że tu się pokazywała karta na kogo, na co uważać. Faktycznie rycerz buław, nie wspomniałam, może mówić o tym decyzjach spontanicznych, tak jak powiedziałam, bez przemyślenia, ale może mówić też o romansie i on się mi tutaj zarysował. Jeśli mówimy o relacjach, będziecie mieć inne opcje, możliwości. Może być propozycja romansu, a może być po prostu kwestia tego, że ktoś, jeśli jest w jakiejś takiej trójkowej relacji, nie będzie chciał z niej wyjść. Może się jej mocno trzymać, więc tutaj prowadzić podwójne życie, bo tutaj jest taka karta, no dwójka monet, tak? Nie chcę z czegoś rezygnować. Mam dwie opcje, dwie możliwości, tak? Dwie osoby obok mnie i po prostu nie chcę rezygnować z żadnej relacji na przykład. Więc tutaj faktycznie może być to problematyczne, no ale się pokazuje, że jest taka możliwość właśnie, że nie będziecie chcieli rezygnować. Oczywiście może być kwestia jakiejś decyzji do podjęcia. Dwójka monet mówi o opcjach, również możliwościach, z których się nie chce rezygnować, więc tutaj też możecie próbować dogadzać wszystkim naokoło i nie mieć na przykład dla siebie czasu, bo też tak może być. Może chodzić o podjęcie jakiejś decyzji, żeby podjąć jakąś decyzję ostatecznie, tak? Bo tutaj też macie tą kartę śmierci, żeby coś zakończyć. Natomiast no, widać, że no, nie będziecie chcieli do końca tego zrobić. Tutaj nie będziecie też chcieli podjąć jakiejś decyzji, raczej będziecie próbowali tak lawirować między jednym a drugim, między jedną a drugą decyzją, między jedną a drugą opcją, żeby po prostu nie musieć wybierać. To nie jest dobry tydzień dla Was na jakiś wybór, bynajmniej dobrze by było oczywiście wybrać, ale mam wrażenie, że nie będziecie się na to decydować. Natomiast dla osób, które szukają jakiejś relacji, czyli singli, tak, jest to też dobry czas, możecie kogoś poznać, spotkać, tu mogą być jakieś przygody, romanse, nawet więcej osób możecie poznać. No, może się bardzo dużo dziać wokół Was. Także zainteresowanie widać Waszą osobą będzie i zainteresowanie relacjami też będzie, więc będziecie aktywni i to też się pokazuje w kartach, ta niespodzianka, że tu będzie dużo kontaktów, że dużo rozmów, dużo jakiś, może przez jakiś właśnie portal internetowy możecie kogoś poznać. I to może być ktoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec i tutaj faktycznie możecie poznać więcej osób w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć.